Witam, z tej strony Solaris. Dziś pokażę wam, jak tworzyć tory do RFactor. Teraz utworzymy trawę. Będzie nam potrzebne narzędzie 12. W zakładce Add dodajemy trawę. Następnie przechodzimy do zakładki Materials i wybieramy kolor trawy. Po wykonaniu tych czynności przechodzimy do zakładki Shape. W tej zakładce wybieramy opcję 4 i łączymy trawę tak jak na filmiku. Teraz zajmiemy się zmianą nawierzchni. Wybieramy narzędzie 8, zaznaczamy materiał, naciskamy prawy przycisk myszy i wybieramy Replace Selected, wybieramy nawierzchnię, jaka nam odpowiada. Trzeba pamiętać, że każda nawierzchnia ma inną przyczepność. Następną sprawą jest rozmieszczanie obiektów. Wybieramy narzędzie 13, wybieramy interesujący nas obiekt, przesuwamy go na mapę i upuszczamy. W zakładce Edit możemy obracać, przesuwać, zwiększać i zmniejszać obiekty.
Teraz zajmiemy się rozstawianiem obiektów ciągłych jak ogrodzenie. Wybieramy narzędzie 14, wybieramy odpowiedni obiekt przez kliknięcie na niego i zaznaczamy, czy ma się zaokrąglać, czy łamać w kąt prosty. Klikamy na mapie, gdzie ogrodzenie ma powstać. W tak prosty sposób możemy zrobić chodnik. Wybieramy narzędzie 11, rozciągamy go jak ogrodzenie, po czym rozszerzamy i obniżamy, przesuwając znaczniki w odpowiednim kierunku. Potem przechodzimy do zakładki materiał i zmieniamy wygląd chodnika. W tym kroku pokażę, jak zmniejszać, zwiększać, obracać i przesuwać obiekty.
Taką samą metodą jak chodnik, zrobimy krawężnik wkoło trójkąta. Chcąc dodać odnośnik, wystarczy kliknąć na obiekt trzymając Ctrl. Takim samym sposobem jak płot, możemy rozstawić płaskie drzewa na horyzont.
Jednym z ostatnich kroków jest ustawienie pozycji startowych. Wchodzimy w narzędzie przedostatnie. Klikamy Append Track, wybieramy drogę, na której ma być to zrobione. Następnie ustawiamy trasę, jaka ma być wytyczona, przesuwając niebieskie znaczniki. Przechodzimy do zakładki Positions. Klikając na mapie ustawiamy wszystkie pola startowe. Zaznaczona opcja Attached blokuje swobodne przemieszczanie pojedynczych pól startowych. Ostatnią sprawą zostało rozstawienie kamer. Wybieramy ostatnie narzędzie, ustawiamy widok w miejsce, gdzie ma powstać kamera, klikamy na plus, by ją dodać. Ta okrągła siatka pokazuje obszar, na jakim uruchomi się kamera. W zakładce Activation możemy zmniejszyć obszar aktywacji kamery, a zaznaczając alternatywę Activation Location możemy ten obszar dowolnie przesuwać.
Pozostał tylko eksport do RFactor. A więc wchodzimy w file. Eksport. W pierwszej linijce odnośnik do RFactor, w pozostałych nazwa trasy.